Hej, cześć, witam was, moi drodzy, w siódmym odcinku z Terrarii 3D. Tym razem na innym modzie Terrarii do Minecrafta. Jest to po prostu jakiś Terraria mod na wersję 1.14.4. Macie link w opisie, jakbyście chcieli. I teraz bardzo ważna rzecz. On się troszeczkę różni. Muszę też podkładać muzykę z Terrarii w tle, bo no, nie ma jej normalnie dodanej, więc ja będę ją puszczał w tle, żeby sobie grała i wy ją normalnie słyszycie. Tylko czasami może mi coś nie wyjść z dobraniem tej muzyki, także wtedy sorki. Będę musiał ją odpalać, także wiecie, troszeczkę ciężej. Tam jest latająca wyspa! Okej. I tak, ten mod ma o wiele więcej rzeczy dodanych. Mamy też coiny w prawym górnym rogu, są NPC-ci, są bossowie, ściana mięcha, Wall of Flesh, taki wyrąbany, duży. Tam mamy slime'a, który wygląda jak z Minecrafta. I jeszcze najważniejsza sprawa. Tutaj zombiaki, czy właśnie takie slimy, czy króliki są jak modele z Minecrafta, ale mamy też Demon Eye i tak dalej, wszystkich innych przeciwników. Także spokojnie zobaczymy też terrariowe odsłony, moi drodzy, to na pewno. No i co? Zbieramy sobie grzybki, zbieramy sobie drewno i teraz tak, 2000 łapek w górę i jeszcze dziś wrzucam drugi odcinek z tego. Oczywiście, jak widzicie, możemy zrobić tutaj rzeczy. Workbench, myk, jak postawimy go, to wtedy będziemy mogli tutaj robić znowu inne rzeczy, z tego co wiem. Ten mod, no niestety nie jest tak mega podobny do Terrarii, korzysta trochę bardziej też z Minecrafta, także musicie mu wybaczyć, ale wydaje mi się, że i tak będzie bardzo fajna seria. Póki tamtego moda nie zaktualizują, to na tym możemy pograć. Dasz mi coiny? Dałeś, dobra, 25 mamy kopru. Bardzo fajnie. Zbierzmy sobie drewna, ile się da na początek. Na pewno pod koniec, znaczy po skończeniu odcinka zrobię sobie domek i w drugim odcinku przywitamy się już w domku. Będziemy oczywiście lecieli po bossów. Także mówię, 2K łapek i normalnie dzisiaj jeszcze wieczorem wlatuje kolejny odcinek. Wiem, że możecie dać radę. Jeżeli wam się podoba ten mod do Terrarii, mówię już o tym nowym teraz tutaj, zobaczycie, obejrzycie, wtedy sobie ocenicie. Także oglądajcie dalej i ocenicie, jak to wygląda. Mamy tutaj Mana Crystal, Life Crystal, oczywiście bardziej EQ z Minecrafta, no ale cóż. I tak mimo wszystko fajnie się gra, wiecie? Mamy tutaj na zbroję oczywiście, wyjaśniam. Tutaj kostium, barwnik, barwniki. Tutaj jako stroje akcesoria i akcesoria po prawej. Możemy zrobić sobie torcze. Jak torcze wyglądają? A, tak bardziej, nie no, tutaj już bardziej tak terrariowo, ale jak trzymam, to tak Minecraft. <laughs> Spoko. No mówię, twórca tutaj moda często korzystał z podstaw, także na leniuszka trochę, jak to się mówi. Ale wydaje mi się, że też może być ciekawa z tego seria, a raczej kontynuacja serii, no bo to jest cały czas ta Terraria 3D, jak już mówiłem. Troszkę tutaj ta trawa dziwnie rośnie. Tak, może być czasami dziwnie w tym modzie. Pozbieramy sobie ironu, bo to się mega przydaje.
Żeby już mieć później na przetopienie i tak dalej. Stone'a też musimy zebrać. Zauważyłem też, że rzeczy mają prefiksy tutaj. Murderous i Savage. Savage. Coś takiego. Dobra, i mamy tutaj 10 damage'a, 10 knockbacka, w ogóle jakieś bonusy, tak, od tych właśnie prefiksów. Wysoko skaczemy, ale w Terrarii też tak jest, więc chyba twórca chciał po prostu to tak, wiecie, jakby oddać realia terki, chociaż tutaj w Minecrafcie zostawiłbym normalny skok, tak jak było to w Terraria Crafcie. I jak tam zaktualizują moda, to sobie po prostu wrócimy i też pogramy na tamtym, ja save'a mam cały czas. I wiecie, jakby dodali na przykład Eye of Cthulhu, a tutaj te nas jakby nie zadowoli, będzie jakieś brzydkie, bo nie wiem, jak tutaj to wygląda. No, bloczków. Co jest? Halo! O Jezu! Panie Slajmie, proszę się uspokoić! Jezu! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Zaklinowali się w bloczkach. Ja. Tak myślę, o co chodzi, jak coś krzyczy, nie? A to w blokach się zaklinowały potworki. A raczej mopki, bo to w sumie też był króliczek. Czy mamy więcej niż 64 w staku? Czy to mnie najbardziej ciekawi. Czy twórca tutaj zrobił normalne staki jak w Boże, jak w Minecrafcie? Mamy powyżej 64. No to chwała ci za to, twórco, bo tak jest w Terrarii, że możemy więcej nosić niż 64. Także mi się to podoba. Tam jest dżungla? Tak to wygląda. Na pewno te latające wyspy będą dla nas mega ciekawe, bo tam pewnie będzie skrzynka ze Starfury albo, wiecie, jakimś, no nie wiem, podkową jako akcesoria. No na pewno się tam wybierzemy, jak będę miał dużo bloków i po prostu sobie do niej doskoczymy. Także taki bardziej Minecraft, ale z aspektami Terrarii. I pewnie jak przejdziemy już do etapu, gdzie będziemy mieli dużo rzeczy, takich sterki, no to może być wtedy ciekawie. Ewentualnie mogę się wkopać, bo widzę, że nie ma zbytnio jakiejś jaskini. Co mnie trochę martwi, bo... No halo, no chciałbym wejść sobie do jaskini, nie? Dobra, muszę poszukać, także chwilka i zaraz będę. Mamy Blood Moon. Tak, chodzę sobie, szukam jaskini i nagle wyskoczył mi Blood Moon, także zobaczymy, czy coś nas tutaj ciekawego zaskoczy. Mamy Demon Eye, mamy oczko. Rzeczywiście są te oczka, one są mniejsze niż w poprzednim modzie, jak widać. Mamy też zombiaki zwykłe z Minecrafta, jako wiecie, jako Terrarii. No i generalnie to chyba tyle. Nie zauważyłem żadnych dripplerów ani nic. Także nie wiem, czy można dropnąć tutaj. O, to jest chyba to oko. Ej, to jest to inne oko. Może podczas Blood Moon... Nie pamiętam teraz, ale to chyba jest po prostu inna odmiana oka. Wiecie, jest kilka wyglądów tych oczu. Ciężko jest je trafić. Ej, okej, ono jest cięższe niż na tamtym modzie. Do ubicia. Naprawdę. Dobra. Ubite. Także tak wygląda Blood Moon w tym modzie. Akurat tutaj... Co to jest? O, gwiazdka spadła! Prosto na nas. Nie było dźwięku, ale... Widzicie, to ona, nie? <laughs> Widzicie, to ona. Tak, to ta gwiazdka, która spadła nam na głowę. Bardzo fajnie.
Nie spodziewałem się, że gwiazda spadnie nam na głowę. Pełno Demon Eye. Spoko, przynajmniej wiemy, że w tej terce będzie dużo. Czekajcie, ja może przyciszę sobie trochę te uderzanie i tak dalej. Bo to może być rzeczywiście za głośno, co nie? Trochę pieniędzy zbierzemy. Ja uciekam szybko gdzieś się wkopać, bo robi się niebezpiecznie. Tak, lecę do jakiejś jaskini. Tak więc kopałem po prostu pod siebie i bardzo szybko spadłem do piekła. Na 23. 23 i już jest piekło, także nie wiem, czy tak powinno być. Znaczy, jak dla mnie to jest zbyt, <laughs> zbyt blisko. Ja myślałem, że się wkopię w jakieś jaskinie. Oj, jakieś ścinki mamy. A tutaj się okazuje, że ja już jestem w piekle, także dzbanki możemy pozbierać. Widzę, że jest Hellstone, oczywiście go nie wykopiemy. Wygląda to trochę lepiej niż w tamtym modzie, szczerze. No tu muszę akurat przyznać, że jest to troszkę lepsze. Mam małe ścinki, bo się to wszystko generuje. Jak zawsze w Minecrafcie. Znaczy w tej Terrarii 3D. Dobra. Ojejku, jejku, jak to ścina. Chyba sobie zaraz mniejszy ustawię render tych bloczków. Ale chyba już jest git. Nie wiem, zbieram te dzbanki, bo póki co nic innego nie widzę. Nie widzę jakichś Fire Blossom, w sensie tych kwiatków. Nie widzę niczego. Mamy dzbanki. Możemy pozbierać sobie pieniądze. No i chyba... <laughs> Jejku, od razu w piekle. Pierwszy odcinek i w piekle. No spoko, przynajmniej będziemy wiedzieli, że można tutaj zejść. Ale ja bardziej bym chciał przejść do jakichś jaskiń, gdzie mógłbym zdobyć life krystale, wiecie, takie tam rzeczy. Ale jak na moje, ten poziom 17 już piekło, nawet 20 coś, no to troszeczkę za szybko. Naprawdę, jak dla mnie. Dobra, idę jeszcze sprawdzić, czy znajdę jakieś normalne jaskinie, a nie piekło. W każdym razie mamy troszeczkę rzeczy. I co ciekawe, patrzcie, wypadło nam z banka Recall Potion, Hunter i mamy jeszcze lensy. Lensy do bossa już zbieramy, także bardzo fajnie. Bo jak dobrze wiemy, chcemy zawalczyć i to bardzo chcemy. Z oczkiem, co nie? Z Eye of Cthulhu. Fallen Star pewnie do mana kryształu się przyda. Czy chcę tracić potkę? Spróbujmy, sprawdźmy, jak działa. Dobra. Mamy spawna na Corruption. Coś dostałem. Jakieś debuffy chyba. O, już mogę biegać. Nie mogłem biegać. Dobra, idę jeszcze sprawdzić, czy będą jakieś, wiecie, jaskinie. W trakcie szukania jaskiń trafiłem na zimowy biom połączony z Corruption <laughs> i jeszcze z mushroom biomem, który jest w ogóle na zewnątrz. Patrzcie, to jest w ogóle hit. Muszę to rozbić, czekajcie. Dostanę moje grzybki. Jak najbardziej dostanę. Dobra, bardzo fajnie. Czyli mamy już biom mushroom, spoko. Oczywiście mut. Gdzie te... O, ładnie wyglądają. Block Rewrite Glowing Mushroom. Troszkę dziwnie się nazywa, ale w każdym razie widzimy, co to jest. Także wszystko spoko, fajnie, pięknie. Gwiazdkę może sobie wezmę, bo jest taka ładna. A, nie mam jej w ręce, spoko.
Czyli kilka... A mam, dobra, czyli się zacięło. Czyli wszystko mogę mieć w rączce, fajnie, fajnie. Chciałem jeszcze sprawdzić te cave'y tak w pierwszym odcinku, żebyśmy wiedzieli, na czym stoimy, żebyście mogli ocenić, czy chcecie dać te łapki, czy nie, czy ma ta seria być kontynuowana na tym modzie. Bo mówię, na pewno są bossowie, są różne bronie, akcesoria do zdobycia. Ciekawe, czy są skrzynki, nie? Także musimy to sprawdzić. Muszę iść na... No do jakiejś jaskini muszę się przejść, to na pewno. Także ja lecę, zmykam, szukam dalej. Znalazłem jaskinię, jako tako jest tutaj coś nowego, więc już z wami idę tam dalej. Widziałem dzbanki, także bardzo fajnie, bo rzeczywiście są one dodane. Tylko jeszcze zbiorę ten silver, bo mam <laughs> zboczenie do srebra, jak dobrze wiecie. Muszę je wziąć, bo nie wytrzymam. Ale później będę mógł w drugim odcinku zrobić lepsze narzędzia, co nie? Także pozbierajmy sobie te wszystkie rzeczy. Znaczy te wszystkie rudy. A przynajmniej tyle, ile się daje. Jeszcze poza odcinkiem to zrobię, wiadomo, żeby nie zanudzać was widzów, także będzie spoczko. Ale trochę musimy razem zebrać, dobra? Musimy zebrać razem, żeby też było troszeczkę tego odcinka takiego, wiecie, kopalnianego. I tak, tutaj mamy koper, kopra się raczej nie rusza w terce, to jest mało, bardzo mało przydatne. Jester Arrow. Jester Arrow wyglądają jak z Corruption. Naprawdę. Ale to zużyje nam gwiazdkę, więc nie chcemy tego robić. Flaming Arrow to już byśmy chcieli zrobić. Jak będziemy mieli łuk, to będzie bardzo fajnie. Więc ogniste strzały bardzo ok. Tutaj byłem, patrzcie, i mamy pierwszy dzbanuszek. Także chciałem z wami go rozwalić, myk. Znaczy pierwszy, w piekle byliśmy <laughs> i mieliśmy, a tutaj dopiero mamy te zwykłe, także też śmiesznie. Ale nie wiedziałem, że wpadnę do piekła, nie? Tego golda muszę zebrać. O, generuję, bo są przecinki. Tego golda na pewno muszę zebrać. Iron. Iron też by się przydał, tak? Czy to jest... Czekajcie, dobrze myślę? Tak, to jest iron. No mam go w sumie już sporo. Także to sobie porobię później. Idziemy zebrać jeszcze troszeczkę. Ile mam? 14 golda. No to jeszcze troszeczkę. Przejrzymy jeszcze tą jaskinię. No i w sumie to by było na tyle, jeśli chodzi o ten pierwszy odcinek. Decydujcie, jak to będzie wyglądało. Czy ja jestem... Jeszcze nie jestem tak nisko, jestem wysoko. Tak, ja tą muzyką muszę operować i nie wiem, czy puszczać wam normalną z dnia, czy z cave'ów, ale nie jesteśmy zbyt nisko, więc raczej by się nie odpaliła tutaj ta z jaskiń. To jestem pewien. Musielibyśmy jeszcze trochę zejść. Jakimś takim DJ-em muszę być. No niestety nie ma tutaj zaimplementowanej muzyki, żeby sobie sama się zmieniała. Więc czasami jakby były nieścisłości, to sorki, ale no... Zamyślę się, zagram i wiecie, nie odpalę. Dobra, sprawdźmy jeszcze tutaj. Pełno stone'a, w ogóle tego stone'a muszę zebrać, choćby troszkę.
I zrobię to na koniec. Czekajcie, to się tak nazywa? A, to mam dużo, 51, no tak, bo przecież ja kopałem w dół w piekle. Co ja gadam? Dobra, to dziękuję wam za oglądanie, za wysłuchanie mnie w tym pierwszym odcinku. Decydujcie, czy chcecie dalej z tej Terrarii 3D odcinki. Czekam na wasz odzew, piszcie też komentarze, jak wam się to podoba i czy jak będzie aktualizacja do Terraria Crafta, czyli moda, na którym graliśmy, to czy wracamy. No i tyle. Do usłyszonka i hej.